Jakbym miał wybrać, czego najbardziej się boję, boję się porażki. Przegranej z Remigiuszem Wierzgoniem.
To może być giga ciekawy odcinek. O kurde! Yeah! Yeah! I platforma, platforma, mocno!
Kurde, Oski coś tam mi mówił, że coś źle się, źle skacze, czy coś takiego. Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, to trzeba na chłopski rozum, to trzeba po prostu...
Nie. Kuba, w tym momencie niestety musimy...
Siema, tu Oski i zapraszam was na tor Ninja Thunder. Właśnie na tym torze influencerzy będą rywalizować o to, kto jest najlepszym ninja w polskim internecie. Siła, wytrzymałość oraz spryt. Właśnie tego potrzeba, aby ukończyć tor i walczyć o najwyższe pozycje w tabeli. Nie przedłużając, sprawdźmy dzisiejszego ninja.
Jeśli mówimy o definicji szaleństwa, to przychodzi mi tylko jeden ziom do głowy. Jest to ten oto Jakub Witam Glenca!
Marek wita! Mogę powiedzieć, że się cykam.
Spokojnie, Kuba, wszystko ci pokażę, wszystko cię przeprowadzę, ale wiesz już, jak jest zawieszona poprzeczka i do czego trzeba bić.
Okej, dobra, o Oskar Działowy, bądź moim przewodnikiem w tym świecie.
Ja jestem Oskar Andrzej Działowy i będę go przewodniczyć. Idziemy się rozgrzewać.
Ale rozgrzej mnie.
Chłopie, ty jesteś takie masz zimne dłonie, że po prostu nie mogę z tego.
Mam zimne. A wcześniej nie przeszkadzały.
Ej, ale w sumie, ej, ej, ale to jest ciekawe.
Są na czerwone są.
Czy twoje zimne dłonie na tych wszystkich przeszkodach będą in plus czy in minus?
Wydaje mi się, że nie mam pojęcia. Szczerze trochę boję się, czy uda mi się dokończyć ten tor. Chciałem przynajmniej przejść pierwszy etap i będę zadowolony.
Czy kiedykolwiek w ogóle, Kuba, miałeś styczność z ninja, z drążkami?
Byłem raz na takim parku ninja, można powiedzieć.
Hmm?
Przetestowałem to i było słabo. Było to, było, a to, to było dawno już, to było myślę z pięć lat temu, więc myślę, że lat...
Słabo. No to nie byłeś wtedy nawet pełnoletni.
No.
Skocz sobie na drągala, rozgrzejemy łopatki.
Którego?
Tam. Dobra, parę razy się podciągnij normalnym chwytem.
O nie, właśnie spompuję, bo to nie...
Ale dosłownie parę to dosłownie z raz przytrzymaj chwilę u góry, rozciągnij, później dynamiczniej.
Uch, dobra.
Przyjechał na ninja, nie lubi skakać. A mocniej, wyżej, wyżej. O, dynamiczniej. O, i już sobie zejdź.
Jakbym miał wybrać, czego najbardziej się boję, to boję się porażki. Przegranej z Remigiuszem Wierzgoniem, przegranej z Remigiuszem Jakubem Filipem Wierzgoniem.
Weź sobie tą gumę, złap sobie ją w ten sposób. I teraz tak, najpierw młotkowym chwytem, czyli nic nie zmieniasz, po prostu uginasz łapy.
O kurwa, dobra! Czuję siłę.
I zrób sobie tak, nie wiem, z osiem ruchów. Tutaj jeżeli chodzi o biomechanikę bicepsów, widać dwie głowy, długą i krótką, aczkolwiek u Kuby, nieważne czy jest długa i krótka, ważne, że jest dojeba.
Duża.
<laughs> Tak mnie uczyli na przyrodzie.
Zacznijmy od tego, że muszę wyczuć ten tor. Jeśli poczuję, że jestem w stanie go przejść, to będę się starał pobić czas Remka, ale jak będę widział, że od razu są problemy, to nie będę martwił się czasem, tylko będę starał się nie ośmieszyć.
I teraz sobie zrobimy <clears throat> skok. Let me show you. Główna, główna zasada. Jak najmniej chcesz spędzić czasu na drążku, na przeszkodzie, więc jak wskakujesz, od razu przechodzisz w ruch, żeby się nie zatrzymywać.
Ojoj, widzę duży błąd. Duży błąd i mówię tutaj o dużych bicepsach, które cały czas były przyblokowane. Kuba, musisz otworzyć łapy. Jeżeli się bujasz, twoim celem jest w bujnięciu, żeby nadać sobie jak najwięcej mocy. Twoim celem jest jak najmocniej wykopać nogi i z automatu, jak wykopujesz nogi, prostujesz się cały. I teraz próbuj. Hyc. Fajnie, ale...
Ale no, ręce mi zostały.
Ręce się stały. Zawsze sobie wyobrażasz, że masz tego drągala czarnego i go tak za siebie.
Jeszcze raz?
Masz tego drągala czarnego i tak go za siebie.
Jeszcze raz? Jeszcze raz? Wszystko mam. Ja chyba wolę nie robić tych treningów, tylko już przejść dalej.
A tak naprawdę to jeszcze musimy poznać równowagę.
Kurde, Oski coś tam mi mówił, że coś źle się, źle skacze, czy coś takiego. Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, to trzeba na chłopski rozum, to trzeba po prostu siła, wlecieć, mocny, mocny chwyt, pyk, zaskoczenia, wszystko przejdziecie. Pamiętajcie, głowa jest najważniejsza, a głowa nie jest pusta. Luz mam.
Także Kuba, zapraszam. I tu nie będę za dużo się rozpowiadać, jak możecie zauważyć, e, po prostu przejdź sobie z dwa, trzy razy, bo tak się zaczyna tor i nie chcesz tego s...
Dobra, spróbuję nasz...
Jezu, jakiś...
O kurde.
Oj.
Nie no, tak szybko chyba nie ma sensu. Nie no, bo...
No dobra, ale jakbyś chciał faktycznie wziąć, jakbyś chciał faktycznie sobie po tym przebiec. Ciężar ciała cały czas nad drążkami.
O kurde. O kurde.
Oj kurde, to może być giga ciekawy odcinek.
<laughs>
To może być giga mocny <laughs> odcinek.
Na samym początku najbardziej się bałem tego drągala na samym, na samym początku co jest, to trzeba utrzymać równowagę, ale po szybkim treningu z Oskiem wydaje mi się, że do ogarnięcia. Jak nagle nie dostanę zaburzenia głowy, to powinno być git. No dobra, nie? Trzeba na żywca, szkoda, że już mam odciski, nie? Nawet nie zacząłem, no to...
To będzie mój ulubiony odcinek, ewidentnie.
Nasz ninja ma do dyspozycji trzy życia, aby pokonać tor składający się z trzech etapów. Etap pierwszy to test równowagi, swing na ringach, stalowe drążki i kombinacja różnych bujanych zawiesi. Między każdym etapem następuje dwie minuty przerwy. Drugi etap to skok z trampoliny na flying wheelsy, dwa wingnuty oraz sekwencja z wielkim kołem. Podczas tego etapu występują także czerwone platformy, które dodają uczestnikowi trzydzieści sekund, ale dzięki temu nie traci on życia i może lecieć dalej. Etap finałowy rozpoczyna Salmon Ladder, którego każdy przeskok odejmuje trzydzieści sekund. Wszystko kończy wielka wspinaczka na linię, a uderzenie w dzwonek zatrzymuje zegar i oznacza zaliczenie całego toru. O pozycji w tabeli decyduje czas ukończenia całego toru. Jeśli nasz ninja wykorzystał wszystkie życia w trakcie pokonywania toru, wtedy liczy się następująco przeszkoda, na której skończył i jego czas. Znamy tor, znamy zasady, zapraszamy ninja na start!
Kuba, Tor znasz. Wszystko jest gotowe i na ciebie czeka. Chciałbyś coś jeszcze powiedzieć?
Cykam się. Ja nie wiem, czy to mówiłem, ale cykam się.
Trzy, dwa,
Jeden, start! I stąd tutaj, tak?
Dawaj, dawaj. Tak, kół, kółka, ringi. Dawaj, dawaj, ringi. Cyk, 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 dobrze, cyk. Cyk, dobrze, cyk. I płynnie, od razu. O właśnie, od razu. I od razu, platforma, platforma. Dawaj, pl- platforma, od razu dosięgniesz. Nogi na platformę. I drążki, w moją stronę. Dawaj. Dawaj, dosięgniesz, bujasz i dosięgasz. No, mocniej bujnij. I sięgasz, sięgasz. I od razu dokładasz i od razu. O kurde! Yeah! Yeah! I platforma, platforma, mocno! Dawaj, dawaj, dawaj. I od razu sekwencja. Dawaj, masz ty czas.
Tutaj i...
Tak, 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 leć, nie gadaj. Dawaj. Dawaj, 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 Kuba, robisz to. Tak, mocno przyblokuj łapę. Dawaj, bujnij, bujnij od razu. Dawaj, hop, hop, drążek.
A ja mam mogę teraz czy nie?
Wycofaj. Wycofaj, no. No, dobrze. I dawaj, łapiesz ostatni element i platforma. Dawaj, łapiesz to. Tak. Musisz przyblokować, tak. Dobrze. Minuta czternaście sekund.
Zmęczyłem się.
Idziemy do strefy drugiej.
<laughs> Ej.
Wyglądasz na dobrze rozgrzanego.
Ten moment, ja myślałem, że, to, że tego tutaj nie ma. To trzeba jakoś oznaczyć.
No dlaczego by to miało nie być?
Ja chciałem skakać od razu tam.
Aha, <laughs> chciałeś.
Wiesz, że jakby dla mnie tego jakby to nie istniało.
Mogłeś skoczyć kontentowo.
I dopiero jak w ostatnim momencie powiedziałeś drążek, to miałem, a, to jest drążek.
Tutaj te drążki to jak małpa żeś zrobił.
A mama też tak mi mówiła.
Strefa druga, która cię właśnie czeka, jest strefą, która może ci najwięcej pomóc, albo na której możesz się pogrążyć. Masz czas minuta czternaście, jesteś dziesięć sekund poza czasem Remka.
Uff. Uważam, że Szumi mógłby walczyć ze mną tutaj ramię w ramię. Wspólnymi siłami mogliśmy pokonać Remigiusza Wierzgonia, który oczywiście oszukiwał. Co mamy, mam na to dowody i jeśli ktoś jest chętny dowieść tego w sądzie, to proszę dzwonić.
trzy, dwa, jeden, strefa druga, let's go! Super! Super, zatrzymaj! Lecisz, wheels.
I to może być.
Wheels, platforma. Wheels i platforma. Super! Kółko, wingnut, wingnut. Też masz platformę pomiędzy. Dawaj, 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 od razu sięgaj, od razu. No.
O kurde.
Platforma.
A!
Poprawiasz.
A!
Jedno życie straciłeś.
O kurde.
Poprawiasz, jedno życie straciłeś.
O kurde, nie.
Więcej zdecydowania, Kuba, ty za długo wisisz.
Nie, nie, bo tu... E, łokieć, nie, nie, ja tu czuję ból.
Ale bo za długo wisisz. Bo za długo wisisz.
Nie. Kurde, Oski coś tam mi mówił, że coś źle się, źle skacze, czy coś takiego. Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, to trzeba na chłopski rozum.
Sięgaj, nie bujaj się. No i to już powinieneś robić.
Ale...
No. Tak.
O!
Straciłeś drugie życie. Zresetuj sobie łapy, zresetuj sobie łapy.
Moja ręka. Nie, nie, to nie chodziło. O nie.
Ale ja wiem, o co chodzi.
O, nie, nie.
Skup się, bo masz ostatnie życie, Kuba.
Właśnie. Mogę lecieć? Czy dalej ciągle?
Czas leci. Masz ostatnie życie, pamiętaj. Super! I platforma, platforma! Platforma, czerwona platforma. Doleciał. Druga czerwona, dawaj, drugi wingnut i tu już musisz lądować na platformę to. Mocno wybujaj, mocno wybujaj, szara platforma. Tak, teraz to będziesz miał, no. Dobrze! Drążek, kółko, bucha. Od razu bujaj, nie wiś. Dawaj, mocno wykop, mocno. Mocno. I teraz będziesz miał, no. Super, super.
O kur... Ale... Nie, ja mam czuję taki ból w lewej ręce, że to jest... Ale nie ma szans. Nie, nie, nie umiem wyprostować lewej ręki.
Kuba, w tym momencie niestety musimy skończyć twoją próbę.
No i niestety Kuba nie ukończył całego toru, jednak trzeba mu oddać, że walczył naprawdę do samego końca i zostawił swoje zdrowie na tym torze. Niedoleczona kontuzja barku odezwała się podczas przejścia, co spowodowało utratę żyć i mocno utrudniło dalsze pokonywanie przeszkód. Tym samym Kuba ląduje na trzeciej pozycji w rankingu, kończąc swoje przejście na wielkim kole z czasem trzy minuty i pięćdziesiąt pięć sekund. Życzmy Kubie dużo zdrówka w komentarzach i miejmy nadzieję, że wróci jeszcze do nas na tor Ninja Thunder.
Trochę mnie boli, że Remek przeszedł tor z takim dobrym czasem. No i teraz e, boli mnie to, ale wiem, że on oszukiwał, więc jakby lepiej nie oszukiwać i nie przejść go, niż oszukiwać i mieć wyrzuty sumienia, więc co no, Remek, wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, jak to były kontakty, jesteś szefem, kazałeś Oskarowi zmienić wysokość, pomagać ci. Z green screen, ale wszyscy dobrze wiemy, jak to, jak to wyszło.
Kuba, jesteś już po. Niestety nie udało ci się ukończyć, ale może chciałbyś kogoś nominować, żebyś się podjął tego wyzwania. Może ktoś ma cię pomścić na tym torze. Jakiś twój dobry kolega.
Pomyśl. Mój dobry kolega? Marek Wita, Szymon Szumniak i Friz. Moi najlepsi koledzy.